Boże, Ojcze nasz i Panie dziejów, Tyś dał nam Ojczyznę jako dar i zadanie. Tyś wlał w serca przodków naszych wiarę, odwagę i miłość do ziemi ojców. Z pokorą stajemy przed Tobą i wołamy za przykładem sługi Twojego księdza Piotra Skargi. Zachowaj Polskę od zguby, od grzechu, od niezgody. Daj nam, Panie, pasterzy świętych, rządzących mądrych, lud wierny i sumienie prawe. Oświecaj serca tych, którzy decydują o losie naszej ojczyzny, by szukali dobra wspólnego, a nie własnej chwały. Niech prawo Twoje stanie się światłem dla narodu, a Ewangelia mocą jego serca. Zgromadź rozproszone dzieci Polski, połącz podzielonych, ulecz zranionych. Daj nam miłość czynną, cierpliwą i wierną, byśmy ojczyźnie służyli nie tylko słowem, ale pracą, ofiarą i modlitwą. Niech Polska będzie zawsze wierna Tobie, Chryste, przy Twoim krzyżu i Twoim Kościele. Maryjo, Królowo Polski, módl się za nami. Święci patronowie naszej ziemi, wstawiajcie się za naszą ojczyzną. Amen.